Kwadrans z ziołami, odcinek 18.
Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w naszym drugim odcinku w tym roku, w naszym drugim styczniowym odcinku, który poświęcimy jałowcowi pospolitemu, czyli Juniperusowi, bardzo popularnej krzewince, nie krzewince, krzewowi po prostu, to jest krzew iglasty, popularny w naszych lasach, ale też można spotkać na jakichś łąkach, ewentualnie gdzieś tam pod lasem. Bardzo pospolicie występuje. Także dzisiaj kwadrans z jałowcem.
Tak, więc Dominiko, powiedz nam, czy Ty coś robisz z tego jałowca? Co tam jest w nim takiego wartościowego w tym jałowcu, co może nam posłużyć prozdrowotnie?
Ja z jałowca można powiedzieć, że robię niewiele, bo ja sobie go po prostu zbieram na spacerze i go zjadam. W trakcie spaceru po kilka szyszko jagód jałowca sobie zjadam. Ewentualnie trochę doniosę sobie do domu, żeby go mieć, wysuszyć i mieć jako kulinarna przyprawa. Natomiast właśnie co jest w tym jałowcu takiego bardzo leczniczego? Przede wszystkim mamy tutaj olejki eteryczne, które są bardzo, bardzo, bardzo intensywne i nawet właśnie jak sobie zerwiemy taką szyszko jagódkę i sobie ją rozgryziemy, to od razu ten taki zapach intensywny jałowca jest w ustach i się rozpływa, bo tam mamy to, co ostatnio mówiłyśmy o alfa i beta-pinenie w świerkach, w sosnach, to w jałowcu, w olejku jałowcowym też się to zawiera. Ale oprócz tego, jak sobie tak rozgryziemy ten jałowiec, no to nie tylko czujemy piękny, piękny zapach, aromat, ale też jałowiec ma dużo cukrów, cukrów prostych, on jest dosyć, dosyć słodki, więc dlatego pewnie nie tylko ja podjadam. <laughs> Sylwia, przyznaj się.
Dlatego nie znalazłam w okolicy żadnego ostatnio, bo wszyscy po prostu chyba podjadają ten jałowiec. <laughs>
<laughs> Tak, więc nie tylko ja, ale też pewnie inne zielarki też sobie lubią podjadać. Dobra, oprócz olejków eterycznych mamy i cukrów, mamy garbniki katechinowe, mamy też żywice i woski, to znowu tutaj ten taki goryczkowaty posmak, też jest właśnie goryczka, juniperyna, tak się pięknie nazywa, jest troszeczkę kwasu mrówkowego, no ale oczywiście jagody są fioletowe, a wszystko co będzie fioletowe to mamy antocyjany, więc tyle dobroczynnych substancji.
No dobrze, jak już mamy te substancje, które wymieniłaś, to one na pewno działają na nasz organizm w jakiś sposób. W jakim kierunku możemy spodziewać się, w jakiego działania bezpośrednio? Czy to na skórę, czy wewnętrznie?
Tak, dokładnie. No i właśnie te wszystkie surowce, one działają głównie moczopędnie, one działają też napotnie, ale i przeciwobrzękowo, one też hamują rozwój bakterii, drożdżaków, pierwotniaków różnych patogennych, ale też, jako że jałowiec bardzo często używa się w kuchni takiej domowej, głównie w bigosach albo w takich jakichś takich sosach do ciężkich mięs, no to chodziło tutaj o te szyszko jagody, one pobudzają wydzielanie soków trawiennych i soku żołądkowego i też są bardzo, wywierają też wpływ mają żółciopędny bardzo na nasz organizm. Także są bardzo zdrowe, jeżeli chodzi o takie wszelkie ciężkie potrawy i trzeba to potem strawić, trzeba to potem dobrze do tego organizmu jakby przełożyć, ale też nie możemy ich sobie jeść tak garściami na tym spacerze, ani garściami dodawać do bigosów albo do mięs, bo oczywiście będzie dla nas toksyczny, w tym przypadku będzie prowadził do krwiomoczu.
albo też inne zaburzenia, ale głównie ten krwiomocz może się pojawić, jeżeli zjecie go za dużo. Także o to tutaj chodzi.
Po prostu zachowajcie umiar, tak jak ze wszystkim.
Tak jest, zachowujemy tutaj umiar, nie przesadzamy.
Tak, to jeżeli już nazbieramy tego, trochę sobie zjemy, a coś tam doniesiemy do domu, to co dalej możemy z nich, oprócz jako przyprawę, tak jak wspomniałaś, do tych mięs, ja osobiście do dziczyzny też dodaję, uwielbiam jałowiec z dziczyzną, ale zostanie nam garstka tego jałowca, tych szyszkojagód. Co dalej możemy zrobić, czyli jak wyekstrahować te substancje aktywne wszystkie?
Tak, oczywiście możemy sobie zrobić odwar, możemy sobie zrobić napar jałowcowy i sobie po prostu pić. Nie tylko jeżeli ktoś nie lubi gryzienia, jedzenia, to może sobie to po prostu przesuszyć, zachować na później i wypić lub no, wypić po prostu, ale też jak ktoś lubi sobie robić jakieś nalewki albo jakieś fajne, ciekawe alkohole, no to oczywiście jałowiec chyba tak najbardziej znany jest z tego, że produkuje się gin z niego i no, takie domowe jałowcówki, nalewki. Tylko że ja jeszcze ginu nigdy nie produkowałam, nie robiłam sobie, ale lubię gin, nie powiem. <laughs> Lubię pić, jeszcze nigdy nie robiłam. Ale z tego co wiem, Sylwia, to ty robiłaś gin.
Tak, ja robię i koniecznie muszę dać do spróbowania, żebyś oceniła, <laughs> ponieważ robię, ale rzadko go piję, bo nie piję mocnych alkoholi, ale tak jak sobie czasem na łyżeczkę nawet posmakuję, to no jest naprawdę aromat, nawet sam zapach, no pachnie wyśmienicie, czuć ten jałowiec, taki typowy właśnie swojski gin, więc aromat jest no niesamowity.
Tak jest.
Smak też jest typowo taki jak gin, więc no ja polecam sobie samemu zrobić, wyjście na spacer i zabrać parę szyszkojagód. Robi się go na pewno w niezbyt wysokich proporcjach, tak? Czyli nie więcej niż 1 do 10. Jedna część jałowca, 10 części alkoholu. No i myślę, że około 60% do 70% będzie wystarczające, jeżeli chodzi o procentową zawartość alkoholu.
A, no to i tak jest.
Tak, no niektórzy zalewają spirytusem, ale to jakby, no myślę, że wydaje, że to jest za dużo, za mocne.
<laughs> No tak, giny są.
Za mocny ten rozpuszczalnik, więc taki właśnie wystarczy.
Mhm. Mhm.
I teraz kiedy tak naprawdę zbierać? Mamy teraz zimę, Jak pozyskiwać ten surowiec? No wiadomo, idziemy do lasu, ale widzimy, idziemy raz i widzimy, że te jagody są zielone. Idziemy za tydzień, dalej zielone, za tydzień, za 2 tygodnie dalej zielone. No nie chcą nam dojrzeć. Dlaczego, Dominika, tak się dzieje?
No właśnie, to się słuchajcie, tak w 2 tygodnie one nie dojrzeją i jak przyjdziemy za miesiąc, one nadal będą zielone, dlatego że szyszko jagody jałowca, moi drodzy, dojrzewają tak naprawdę przez cały rok, bo zielone szyszko jagody oznacza, że są tegoroczne, są niedojrzałe, one są wręcz toksyczne, trujące mogą być, więc takich absolutnie nie zbieramy, takie zostawiamy, ale jak już sobie upatrzymy taki krzew jałowcowy z zielonymi jagodami, no to dopiero za rok możemy wrócić. Właśnie tą porą, taką styczniową, styczeń, luty, zima jest idealnym czasem, jest terminem zbioru po prostu tego zioła, pozyskiwania tych szyszkojagód, więc zbieramy sobie zimą piękne takie fioletowe, czy tam mocno takie granatowe szyszko jagody. I zwróćcie uwagę, że nie mówię owoce, nie mówię jagody jałowca, tylko mówię szyszko jagody, dlatego że to jest po prostu surowiec czynny, tak on się nazywa i to są tak naprawdę w istocie takie zmięśniałe szyszki, przypominające z wyglądu jagody. Po prostu no, tak ten krzew wykształcił swoje owoce i w nazwie botanicznie się nazywają szyszkojagodami.
No dobrze, a ja z mojego doświadczenia zauważyłam, że my jako miłośniczki kadzideł, tak? Czyli to, że one się fajnie spalają, zarówno gałązki, jak i te właśnie jagody. Wszystkie te części jałowca, paląc się, dają taki bardzo przyjemny, aromatyczny zapach. I ja kiedyś szukałam informacji odnośnie jałowca, znalazłam informację u Geralda Wyżyckiego, czyli tak zielnik ekonomiczno-techniczny, bardzo stara książka. I tam on pisze w następujący sposób, jak stosowało się kadzidło w tamtych czasach, kiedy on pisał tą książkę.
To przeczytaj nam koniecznie.
Tak. Części jałowca, paląc się, dość przyjemny, aromatyczny wydają zapach. Wykadzają się niemi mieszkania, szpitale i więzienia dla poprawienia powietrza, czyli raczej przytłumienia złej woni.
Nakadzaniom tym przypisuje słuszność niszczenia pierwiastku zaraźliwego, czyli prezerwatywa przeciw chorobom zaraźnym ludzi i bydląt. <laughs> Także nie wiadomo, czy chodzi bardziej o właściwości prozdrowotne, czy takie odświeżające pomieszczenia, tak?
Ciekawe słowa. <laughs> Tak, tak, tak.
No ja osobiście bardzo lubię i czasami takie gałązki sobie podpalam.
Tak, można tak naprawdę też, jeżeli nie macie gałązek jałowca ani szyszkojagód, to oczywiście możecie kupić sobie olejek jałowcowy, olejek eteryczny, wytwarzany właśnie z tych szyszkojagód metodą destylacji i on skupia w sobie właśnie te wszystkie piękne zapachy, tą taką balsamiczną słodycz jagód, szyszkojagód, przepraszam, i taką przeplataną z takimi leśnymi nutami, tam wtedy ten alfa, beta pinen się ujawnia i olejek jałowcowy tak naprawdę pachnie przepięknie, tak samo jak i te owoce, szyszkojagody. Co jeszcze z takich ciekawostek, to tutaj znalazłyśmy, że można też wytwarzać syrop podobny do syropu klonowego, albo też piwo. I to piwo było wytwarzane tradycyjnie na Kurpiach, czyli u nas w Polsce. Nie piłam nigdy takiego piwa ani syropu, więc to ciekawe, że trzeba było chyba się wybrać na Kurpie i <laughs> jakieś lokalne koło gospodyń wiejskie przepytać i być może byśmy znalazły taki przetwór. Ale też jeszcze, co ważne na temat jałowca, bo mówiłyśmy o tym, że nie można go przedawkować, ale też nie można go oczywiście jeść ani podawać kobietom ciężarnym, kobietom w czasie karmienia, ani też skłonnym, jeżeli jesteśmy skłonni do krwotoków macicznych przede wszystkim, także tutaj panie uważamy i od jałowca w stanie błogosławionym nie zbliżamy się do jałowca, żeby sobie nie skomplikować niczego. No dobrze, co jeszcze tutaj możemy dodać?
Myślę, że tak jak z świerkiem, teraz taka myśl mnie naszła, że fajnie by było zrobić taki odwar i też tak jak z świerkiem można by było zrobić sobie kąpiel po prostu jałowcową w ramach takiej aromaterapii na górne drogi oddechowe, no bo on jednak na zatoki też działa.
Tak, tak, no alfa, tak.
Ten olejek eteryczny też będzie tutaj nam działał na jakieś problemy z nieżytem nosa, tak? Czy po prostu na katar, tak?
Tak.
Także można by było sobie zrobić czy inhalację z takiego odwaru, czy właśnie kąpiel jałowcową.
Tak, prawda. Bardzo, bardzo słuszna uwaga. Także tutaj widzicie te dwa odcinki, można powiedzieć, połączyłyśmy, bo tutaj się to wszystko właśnie do tego alfa-beta pinenu nam sprowadza. I można...
No myślę, że jeszcze zapomniałyśmy o jednej dość istotnej rzeczy, takiej tradycyjnej, czyli jałowcem po prostu śmigus dyngus, panowie, którzy chcieli poderwać panie, dyngowali po nogach gałązkami jałowca i to jest taka nasz taki zwyczaj, tradycja na Kaszubach, czyli dyngowanie gałązkami jałowca w celach takich, żeby poderwać po prostu <laughs> dziewczynę, która się podobała.
O czym? Tak. Sylwia, dyngowali cię? Bo ja nie jestem Kaszubką, więc ja nie znałam tej tradycji.
No była taka tradycja i tak chodziło się zarówno, bo też lanie wody to też u nas jakby występowało i myślę, że to naprzemiennie właśnie z dyngowaniem. W jednej ręce wiadro z wodą, a w drugiej gałązka jałowca. Także było takie kombo, można powiedzieć.
<laughs> A to ciekawe, kurczę, muszę się przejść na wieś <laughs> w okresie świąt wielkanocnych i zobaczyć, czy ktoś mnie jeszcze w ogóle podynguje. <laughs> Okej, no dobrze, w takim razie dziękujemy Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka. Mamy nadzieję, że znajdziecie swoje szyszko jagody jałowca i spróbujecie coś z nimi podziałać i że informacje były dla Was przydatne. Także do usłyszenia w następnym odcinku.
<laughs> Do usłyszenia. Prezentowane przez nas treści nie stanowią porady medycznej, diagnozy ani leczenia, mają wyłącznie charakter informacyjny i nie zastępują porady lekarskiej.